34. mecz ligowy hokeistów toruńskiej Nesty. Witamy serdecznie na Tortorze. Na te mecze tutaj czekaliśmy od dłuższego czasu. Mecze określane jako te decydujące o zajęciu drugiego miejsca w pierwszoligowych rozgrywkach po sezonie zasadniczym, dlatego że potykają się na Tortorze druga i trzecia drużyna w tabeli, gospodarze Nesta Toruń na miejscu drugim, no i Orlik Opole. Mamy remis 1-1. Popatrzmy z otworzenia, jak tutaj padły nam bramki w tej pierwszej tercji. Goście objęli prowadzenie, grając w przewadze jednego zawodnika, no ale o tym może za chwilę. O tym może za chwilę, dlatego że Przemysław Bomastek, którego tutaj chcieliśmy pokazać przy strzale pierwszego gola, strzela drugiego. Kapitan toruńskiego zespołu dziękuję swojej drużynie, konkretnie czwórce zawodników, która z nim występuje w tym składzie, w tym zestawieniu
Strzelcem drugiej bramki dla gospodarzy jest ponownie Przemysław Bomastek, oznaczony numerem 18, a podającym Michał Kalinowski, numer 19.
na lodzie. No i Przemysław Bomastek, Michał Kalinowski podającym jest 2-1. W takim razie jeszcze raz popatrzmy na gola numer 1 Mateusz Stróżyk. Początek piątej minuty tego spotkania. Goście grali w przewadze. Łukasz Chrzanowski za atak kolanem otrzymał 2 minuty kary. No i ta przewaga przez gości z Opola wykorzystana. Michał Stróżyk 1-0. Na szczęście odpowiedź już w pierwszej tercji Przemysława Bomastka, który strzela gola w 11 minucie spotkania i jak widzieliśmy przed momentem również. Tak więc na razie ta 11 minuta, spokojne przyłożenie. Kija, pewny strzał, celny, bez tutaj specjalnej siły, za to precyzyjny, z wyczuciem.
Zawodnik gości oznaczony numerem 12 Oskar Cembała ukarany karą miejsca 2 minut za sfaulowanie przez na podcięcie.
I Przemysław Bomastek sprawia, że w 11 minucie tego spotkania remis 1-1. A jak gospodarze wyszli na prowadzenie, to popatrzmy jeszcze raz w takim razie. To druga bramka Przemysława Bomastka. Ta piątka, która tutaj zdobyła dwie bramki, przy pierwszej podającym Mariusz Kuchnicki, Piotr Huzarski, przy drugiej Michał Kalinowski.
Ukarany zawodnikiem jest Jakub
Ponownie wyjechała na lód. Natomiast ostatnie 2 minuty pierwszej tercji goście będą grali w osłabieniu. Kto by się spodziewał no, w zasadzie pogromu ekipy z Opola, która w tym sezonie można powiedzieć, że grała niemal jak równy z równym tutaj z toruńską Nestą.
Rozpoczęła się ostatnia minuta.
I proszę bardzo, zapowiadany typowy hat-trick kapitana toruńskiej Nesty stał się faktem. Przemysław Bomastek, uderzenie po lodzie, zasłonięty bramkarz Orlika Opole, jest już 3-1 na 47 sekund do zakończenia pierwszej tercji. Bardzo korzystna sytuacja, trzeba powiedzieć,
Strzelcem trzeciej bramki dla gospodarzy jest ponownie Przemysław Bomastek.
gospodarzy. 3 gole strzelone przez Nestę w pierwszej tercji.
Oznaczony numerem 18.
To pierwsze spotkanie, które tutaj miło zaskoczyło na pewno gospodarzy i toruńskich kibiców, ale uwaga, jeszcze o tym może za chwilę, no ewidentnie hakowany Jacek Dzięgiel. Tutaj zgłoszona kara, chociaż mało, myślę, brakowało do decyzji o rzucie karnym, krótko mówiąc, no sam na sam wyjeżdżał tutaj z bramkarzem. Ta kara, odłożona kara będzie skutkowała na drugą tercję, początek drugiej tercji tego spotkania. Jacek Dzięgiel chyba jeszcze protestujący tutaj z dyskusji z sędzią, no, domagający się rzutu karnego. A tutaj gospodarze, kolejny atak, kolejny szturm. No, bardzo ładna akcja i proszę bardzo! Indywidualna akcja, ależ no widowiskowo, bardzo widowiskowo. 4-1 to jest 25. minuta spotkania, przejęty krążek. No i Jacek Dzięgiel. Jeszcze niedawno troszeczkę martwiliśmy się jego kontuzją, ależ efektowna akcja, naprawdę przejęcie na niebieskiej linii, indywidualna akcja i 4-1. Gospodarze w 25. minucie spotkania prowadzą już wyraźnie.
Strzelcem czwartej bramki dla gospodarzy jest Jacek Dzięgiel.
Za chwilę potwierdzenie. Tak jest, Jacek Dzięgiel strzelcem czwartego gola dla toruńskiej Nesty.
A podający był Kamil Gościmiński, numer 87.
Jak widać z dotychczasowych statystyk, przypomnijmy te bramki, które już oglądaliśmy. No i jak na zawołanie jest kolejna. Jest kolejna, to gol na 8-3 Piotra Huzarskiego. Piotr Huzarski, tutaj także możemy sobie zobaczyć W powtórce, no i co ciekawe, gospodarze grają w osłabieniu.
Strzelcem ósmej bramki dla gospodarzy jest Piotr Uzarski, oznaczony numerem 90.
W osłabieniu strzelają gola numer 8. Jak widzimy, 17 minut pozostało jeszcze do zakończenia kary.
A podającym był Jacek Dzięgiel, numer 68 oraz Michał Kalinowski.
Skoro mowa właśnie o bramkach, które wpadły w tak zwanym międzyczasie, to popatrzmy. 5-1 Kamil Gościmiński. Wówczas to toruńska drużyna grała w przewadze, a była to 28 minuta spotkania. Krótko potem jak gola strzelił Jacek Dzięgiel na 4-1 i podawał Kamil Gościmiński. W 3 minuty później sam właśnie Kamil Gościmiński przy podaniach Michała Kalinowskiego i Piotra Winiarskiego zdobywa bramkę na 5-1. Tak to wyglądało w 28 minucie spotkania, natomiast goście postarali się tutaj o w miarę szybką odpowiedź akurat w drugiej tercji. 2 minuty później aktywny w tym spotkaniu, trzeba przyznać, Jakub Wójcik strzela na 5-2. Podania Mariusza Zwierza i Macieja Gawlika. To była 28 minuta spotkania. Już w zasadzie 29. Statystycznie odnotujmy tylko. No i goście poszli, można powiedzieć, za ciosem, dlatego że półtorej minuty po bramce Jakuba Wójcika Łukasz Korzeniowski strzela gola na 5-3. Do końca jeszcze wówczas mnóstwo czasu, połowa spotkania. Goście doprowadzają po bramce Łukasza Korzeniowskiego do stanu 5-3 i w zasadzie jeszcze nic nie jest jasne. Podawali Mateusz Stróżyk i Maciej Rąbkowski. Natomiast no, chyba tak to można było odczuć w drugiej tercji. Nieco podrażnieni znowu gospodarze. Tutaj nieco ponad 2 minuty przerwy między bramkami, między ostatnią bramką strzeloną na 5-3 dla Orlika Opole. Piotr Winiarski przy stanie 5 na 5 na lodzie, 33 minuta, pierwsza bramka Piotra Winiarskiego w tym spotkaniu. Kolejna asysta, kolejny punkt w klasyfikacji kanadyjskiej Kamila Gościmińskiego i właśnie Jacka Dzięgiela. Gol strzelony jeszcze w drugiej tercji w 33 minucie na 6-3 i 7-3 Jacek Dzięgiel i odwrotnie podającym Piotr Winiarski. Początek trzeciej tercji.
I tak pada bramka na 7-3. Jacek Dzięgiel strzelcem tego gola. Tak więc Przemysław Bomastek zaliczył, kapitan toruńskiej drużyny, jak widzieliśmy w pierwszej tercji typowy hat-trick, 3 gole. No, słychać było, że są problemy z rozegraniem niektórych spotkań, z dokończeniem rozgrywek, jak chociażby z drużyną rezerw KTH Krynica, która występowała w pierwszej lidze. Natomiast w Toruniu chyba możemy być zadowoleni na razie z dyspozycji zawodników i takiego prowadzenia klubu we własnym zakresie, własnymi wychowankami. To powolutku, powolutku chyba przynosi efekty, można tak przypuszczać. Kolejne spotkanie, 34. w tym sezonie, wygrane przez toruńską Nestę bez niespodzianki. Tym razem Orlik Opole pokonany 8-3. Czekamy na kolejne spotkanie tutaj w tercjach 3-1, 3-2, 2-0. Świetny mecz przede wszystkim kapitana toruńskiej drużyny Przemysława Bomastka. 3 bramki, 2 bramki również Jacka Dzięgiela. Dziękujemy za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.